A oto i on, MLLSE, model M2 Air z Intel Gemini Lake N4000, 6 GB RAMu, 128 ROMu. No ale cóż wam po pudełku, niewiele. No w pudełku sam mini komputer VGA. Co my tu mamy? Wejście zasilania, USB 3, HDMI, LAN, słuchawki. Z przodu znowu włącznik, dwa USB i karta microSD. Do tego jest zasilacz, kabel HDMI, kabel do zasilacza, niestety z angielską wtyczką i kabel do zasilacza z normalną wtyczką oraz jakieś tam uchwyty montażowe na ścianę. A po włączeniu mamy Windowsa 11 i brak polskiego języka, no ale to nieważne. Przejdźmy dalej, zobaczmy główny pulpit. Natomiast jest polski układ klawiatury. To też już dobrze. Tak, czekamy na aktualizację, więc jak się włączy, przejdziemy dalej. No jak widać, zejdzie się, zanim się to włączy. Jedna z trzech aktualizacji. Kuźwa mać. No ale cóż, czekamy. No i oto on przywitał nas. Windows. No zobaczymy, co tu siedzi. Dokładnie. Czy mamy Intel Celeron N4000, 6 GB RAMu, 64-bitowy system, bla bla bla. Windows 11, ok, ale nas interesuje jeszcze menedżer zadań. No nie jest to najżwawszy sprzęt na rynku, ale CPU jeszcze zmieńmy sobie, ile on tutaj ma. 2 na 2. Nic się nie dzieje, 100% zajętości. No ale czego oczekiwać? Po sprzęcie za 300 zł bodajże. I przychodzi pełen komplet ze wszystkim. Także link w opisie filmu. Jakby ktoś chciał ewentualnie jakiś taki dla dziecka komputer mały, no to 300 zł, jakiś monitor kolejne 300, 600 i tam internety może oglądać, szczególnie w klasach 1, 3 czy coś tam zrobić. Zobaczmy, jak długo się będzie chociażby Paint włączał. 3, 2, 1. No jakieś, nie liczyłem, ale pewnie z 5 sekund. Dobra, cóż, nic więcej tutaj się już nie da pokazać. Czy tam coś ciekawego. Także zakończmy tym optymistycznym akcentem, że działa. Jak ktoś by chciał, to link w komentarzu, w opisie, gdzieś tam będzie. Trzymajcie się.